Jesteś agencją reklamową? To poczekaj chwilę. To wideo jest właśnie dla Ciebie. Obejrzyj je do końca. Czy zastanawiasz się, dlaczego jest tak trudno podjąć sieci sklepów ostateczną decyzję o zakupie projektów materiałów POS z Twojej agencji reklamowej? Domyślam się, że często masz takie sytuacje, że wszystko, wiesz, jest dograne. Twoja agencja spełniła całość oczekiwań klienta, czyli sieci sklepów, a często nawet więcej, ale decyzji ciągle nie ma o zakupie projektów, a sieć handlowa coraz rzadziej odpowiada Ci na maile z przypomnieniem. Zdarzyło Ci się to kiedyś? Jeśli tak, to mam dla Ciebie rozwiązanie. Skorzystaj z audytu, konsultacji dotyczących Twoich projektów materiałów POS dla handlu, a zaczniesz szybciej sprzedawać je sieciom. Twoi klienci będą od razu przekonani co do jakości tych projektów, a Ty dzięki temu terminowo dopniesz sprzedaż w swojej agencji. Sam wiesz, jakie to jest ważne. Po audycie konsultacji projektów materiałów POS otrzymasz ekspertyzę, która pozwoli wyjaśnić Twojemu klientowi, jak mózg ich konsumentów reaguje na zaprojektowane przez Ciebie materiały POS w sklepie. Dostarczę Ci również analizę emocji wywołanych przez kolory, kształty, teksty i całość projektu, co pozwoli przekazać Twojemu klientowi, w jaki sposób projekty materiałów POS Twojej agencji zwiększą pozytywne odczucia oraz reakcję zakupową u jego nabywców w jego sklepie. Otrzymasz ode mnie też zestaw przekonujących argumentów sprzedażowych, pokazujących, jak projekty materiałów POS korzystnie wpływają na układ merchandisingu i zachowań nabywców sieci handlowej Twojego klienta. To jest bardzo ważne. Celem mojej współpracy jest przyspieszenie procesu sprzedaży w Twojej agencji reklamowej i lepszy produkt dla sieci handlowych. Chcesz wiedzieć więcej? Skontaktuj się ze mną. Spraw, aby Twoje projekty nie tylko przyciągały wzrok, ale także sprzedawały się szybciej i efektywniej. Wszystkiego dobrego.